Hostiles inbound.
Wróg się zbliża.
100 meters and closing.
100 metrów. Mam dwóch od wschodu. Przechodzą z prawej do lewej. A ja trzech od zachrystii. Zneutralizować. 3. 2. 1. Wykonać.
The world as it's commonly known has crumbled.
Właśnie tak wygląda koniec.
Alliances since the end of World War II, gone.
Dawne sojusze przestają obowiązywać. Sztylet to Pax Armata. Oni się nie pierdolą w tańcu. Jeśli im się uda, to zdobędą najcenniejszą skałę w historii wojen. Chcesz pomóc naszym kumplom ją odzyskać? Grasz w niebezpieczną grę, to pewne. Jak zawsze, my kontra reszta świata. Tyle, że ten świat wygląda zdziebko inaczej. Wystarczy lekka zmiana perspektywy. Cholera, kocham tę robotę. Uwaga, ponawiam atak. Rozkurwić ich. Ruchy! Trzymać się. Kincaid zapłaci nam za to. Nie wiemy, jak głęboko to sięga. Chcesz rozpętać wojnę z CIA? Nie o tym mówię. No dobra, robota sama się nie zrobi.